Wachlarz. Zapraszam na pierwsze spotkanie z cyklu, który organizujemy razem z blogerami podróżnickimi, czyli Anią i Kubą. Będzie o podróżach, o kulturze, o nowoczesnym blogowaniu.
Jedną z idei wachlarza jest również wychodzenie, jest, albo inaczej, jest podróżowanie tematyczne. W związku z czym nazwa wachlarz, który generalnie symbolizuje rozpiętość, jak najbardziej tutaj pasuje. W pierwszym sezonie będzie sześć spotkań, czyli pierwszy sezon rozumiemy dwa tysiące trzynasty rok. Tak. Minimum trzy spotkania odbędą się w Warszawie i jeżeli formuła chwyci, a ufamy, że tak się stanie, to wtedy postaramy się to wyeksportować do innych miast. Bardzo nam miło, że przyszliście na pierwsze spotkanie z, z, z cyklu Wachlarz. No, jesteśmy trochę zdenerwowani, wiadomo, jako blogerzy wychodzimy teraz do ludzi, opuściliśmy nasze bezpieczne przestrzenie ekranu.
Ale właśnie o to chodziło, żeby wyjść i żeby była ta interakcja, żeby spotkać się z wami, żeby było to coś więcej niż tylko kontakt przez Facebooka czy miejsce w komentarzach.
Bloger w wersji ultra pragnie kontaktu ze społecznością. Nie mówię, że jesteśmy ultra, ale my, podróżnik czasem w wersji ultra bardzo szuka raczej ciszy i odłączenia się od tego wszystkiego. W związku z czym my łączymy w pewien sposób te dwa światy. Powiedz mi, czemu w tą waszą podróż wcisnąłeś bloga?
Wydawało mi się, że jak e, zrobimy taką podróż, e, przejedziemy tyle krajów e, i będziemy w jakiś sposób to e, opisywać, relacjonować, to może ktoś się tym zainteresuje.
Co się cieszy największym powodzeniem u was na blogu? Tekst, fotki?
Muszą być zdjęcia, które fajnie jakby pokazują temat, o którym piszemy. Im bardziej są te zdjęcia kontrowersyjne, tym lepiej się klika.
Małpka?
Fotografia do tysiąc słów, tak?
Tak.
Czy w tym momencie, nie wiem, widzisz jakąś tendencję do tego, że taka fotografia coraz mniej wyraża to tysiąc słów, coraz bardziej, inaczej wyraża to tysiąc słów?
Jest taka tendencja do spłycania przekazu, do jakby zabawy formą, zabawy tą stroną wizualną zdjęcia, natomiast nie zwracania tak szczególnej uwagi na jej treść.
Czy widzisz w tym jakieś, nie wiem, zagrożenie do tej wartościowej fotografii, fotoreportażu, reportażu także?
Mi się wydaje, że najlepsi przetrwają, naprawdę. I wydaje mi się, że dla najlepszych zdjęć, najlepszych tekstów przestrzeń zawsze się znajdzie.
Ty tworzysz jakość na YouTubie. Byłeś pół roku temu perełką tak naprawdę i dzisiaj masz czterdzieści parę tysięcy widzów, co stawia cię naprawdę, gonisz czołówkę.
Ja jestem człowiekiem przypadku na YouTubie. I faktycznie na pewnym etapie, kiedy sobie zdałem sprawę z tego, że to jest ciężki kawałek chleba, trzeba było to trochę spopularyzować. To znaczy ja w tym momencie świadomie, tak, ja to mogę przyznać, ja świadomie w tym momencie przeplatam treści niszowe z treściami bardzo popularnymi.
Popularyzować. Jak pan ocenia obecnie kondycję polskiego reportażu?
Ja myślę, że w sensie środowiska i potencjalnej możliwości to, to bardzo wysoko oceniał. Natomiast jeśli chodzi o ważne pytania dotyczące reportażu, to dokładnie odwrotnie. W Polsce nie istnieje poważna krytyka, wszystkiego jest za dużo. I w związku z czym nic nie ma znaczenia. To jest ogromny problem kultury.
Fajnie, że byli goście z różnych e, dziedzin, w różnym wieku, z różnej perspektywy na to patrzyli.
Super sprawa, że, że Kuba i Ania to zorganizowali.
Mam nadzieję, że y, cała dyskusja będzie kontynuowana w sieci.
No, jestem zadowolony z tego, że była bardzo duża rozpiętość tematów i właśnie nie takich stricte podróżniczych, tylko właśnie wręcz totalnie z innej beczki, że tak powiem.
Pewne treści wyciekły, przeszły do internetu, a teraz z powrotem wracają do takich realnych tutaj ram. Także ciekawa sprawa.